Cześć, z tej strony Martyna, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj zestaw o numerze siedemdziesiąt siedemset osiemdziesiąt cztery, a będzie to Lewa, Władca Dżungli z serii Lego Bionicle. Nowa seria Lego Bionicle opiera się na legendzie, w której dwóch braci tworzy maski mocy. Rzecz dzieje się na wyspie Okoto. No i z legendy dowiadujemy się, że dwóch braci, Makuta i Ekimu, stworzyli maski mocy. Maska kontroli należała do Makuty, a silniejsza maska, czyli maska stworzenia, do Ekimu. Makuta był bardzo zazdrosny, więc stwierdził, że złamie prawo, które mówiło, że maska może zawierać tylko jeden żywioł, i stworzył maskę ostatecznej mocy. Kiedy ją założył, wyspa Okoto zaczęła się rozpadać. Na wyspie pogrążonej w chaosie zasiedliły się pająki zagłady oraz czachopająki. Na wyspę przybyło sześć bohaterów Toa, każdy reprezentował inny żywioł, aby odnaleźć i odbić od y, pająków zagłady maski mocy. Lewa jest władcą dżungli. Ma on zieloną zbroję z żółtymi elementami, no i oczywiście srebrne naramienniki oraz nakolanniki, które go chronią. Dodatkowo ma on dwie dosyć specyficzne bronie. Są to sztylety połączone z ostro zakończonymi skrzydłami. Widzicie, tutaj mamy wiatraczki. No i e, mo, nasz Lewa może nosić je albo w ręce, tak jak w tym przypadku, albo z tyłu ręki, e, kiedy nie walczy. Dodatkowo te bronie możemy mieć razem albo osobno. Wystarczy, że rozszczepicie. No i w dwóch częściach wygląda to mniej więcej tak, że z tyłu ręki Lewa ma skrzydła, a w ręce sztylet. Oczywiście rękoma może poruszać, umożliwia nam to pokrętło z tyłu, no i w momencie, kiedy nim kręcimy, nasz Lewa posługuje się swoją bronią.
Tak uzbrojony Lewa jest już gotowy do walki. Pamiętajcie też, że wszystkie jego stawy się zginają, także bez problemu możecie go ustawić w takiej pozycji, jaka Wam się podoba. Do zestawu dołączony jest granatowy czachopająk oraz złota maska mocy. Celem Lewy jest zdobycie złotej maski mocy, aby mógł on pozyskać nowe umiejętności. Ale oczywiście maska mocy jest chroniona przez czachopająka, którego musimy zaatakować i zabić. Czachopająk zaatakował Lewę od tyłu i wskoczył mu na głowę. Lewa jest zdezorientowany, ale na szczęście ma specjalne naramienniki, które mogą strącić naszego czachopająka. A masz, czachopająku! Jestem teraz bez mojej maski, naprawdę mnie rozwścieczyłeś. A masz! A masz! Całe szczęście nie masz już jednej nogi. Zdepnę cię. Lewa zabił czachopająka, ale sam nie wyszedł bez szwanku, ponieważ odpadły mu nakolanniki, które chroniły mu nogi. Możemy teraz bez problemu włożyć nową maskę na głowę Lewy. No i Lewa z nową maską nabiera nowych umiejętności, które oczywiście musi okiełznać. Jak widzieliście, Lewa bez trudu pokonał Czachopająka za pomocą swoich fantastycznych broni. Tego bohatera oraz innych z serii Lego Bionicle znajdziecie na megadyskont kropka p l.